Więc tak, yy, yy, przychodzi syn, tak jak ty do mnie, i mówi, tak, słucham cię.
Ta, tata! Ja, weź mi tata wytłumacz, jaka to jest różnica między tym, no, jak to się, mówią, że teoria, praktyka.
Między teorią a praktyką. Sprawa nie jest taka prosta, ale wiesz co? Idź do matki i powiedz matce, zapytaj się matki, czy yy, puściłaby się z murzynem, w myśl zasady Black Lives Matter, za pięć tysięcy dolarów.
Tata, no co ty, no słuchaj, ta...
Idź, zapyt, idź zapytaj matki.
Nie, tata, nie chodzę, nie pytaj.
Idź, bo ci nie powiem, idź zapytaj matki. No i chłopak idzie do matki i pyta się mamy. Ja teraz gram mamę, on teraz gra tego. Ja gram mamę.
Mama!
Tak, John?
E, bo tata się kazał zapytać, i, czy, bo jest ten Black Lives Matter, no, ta, i, czy ty, mama, byś dała, znaczy, czy, czy byś, no, się zdecydowała, żeby y, z takim, jakimś takim murzynem za pięć tysięcy y, ten teges, no, y, no, żebyś, no, no, ja nie umiem, ale wiesz, mama, o co chodzi.
Tak, John? Tak, Black Lives Matter, tak. <laughs> Czy co? No, że co?
No, no, żebyś z nim, y, d, d, tak jak z sąsiadem do łóżka poszła.
Za ile?
Pięć tysięcy dolarów, tata mówi.
Wiesz, to Black Lives Matter, pięć tysięcy dolarów, tyle wydatków mamy, pandemia jest, wiesz. No słuchaj, tak, oczywiście, poszłabym. No i chłopak wraca do ojca i mówi ojcu tak, tak, tak,
No, tata! Mama mówi, że to tak, wiesz, że tak, że byłoby pieniędzy dużo i że, i że, i, i no, że tak.
tak czy nie? Dobra, a teraz idź do siostry.
Nie, no co ty, tata, nie idę do siostry.
Idź do siostry, zapytaj.
Nie, nie, nie idę. Do siostry już nie idę. Wytłumacz mi teraz.
George, George, idź do siostry, zapytaj się siostry, czy się puści z murzynem za pięć tysięcy dolców. No. I chłopak idzie do siostry. Ja teraz robię siostrę.
Julie! Ej, Julie, weź wyjmij te słuchawki.
Ta.
Wiecznie słuchać tych głupot.
No. Co?
Julie, ojciec się kazał cię zapytać, bo jest ten Black Lives Matter.
Tak. Tak. Tak, tak, jest, jest.
Wiesz, nie?
No.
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 A ten, a ten Joshua to ci się podoba, nie?
E? No i co?
A, a słuchaj, tata się pyta, czy jakby y, ci dali pięć tysięcy dolarów, to czy, czy, czy ty byś z nim ten, no, ten teges, <laughs> to co ojciec z matką robią. <laughs>
Natychmiast, gnojku, natychmiast. Pięć tysięcy dolców z murzynem?
No weź, no co ty, no.
<laughs> Natychmiast, natychmiast. No, no i, no i wraca nasz George i mówi, że siostra...
Tata!
No, no widzisz, a teraz uważaj, George.
Mówi, że ta, że ta. No.
Weź duży oddech, jesteś dużym chłopcem, tak?
No.
Tak, idź teraz zapytaj się dziadka, Czy by dał dupy Murzynowi za pięć tysięcy dolarów?
Nie, tata, no i do dziadka.
George, bądź mężczyzną. Masz już swoje lata, idź zapytaj starego zgreda, czy by dał dupę Murzynowi za pięć tysięcy dolców. Dawaj.
A dziadek mi wczoraj dał dwadzieścia dolarów na gumy balonowe.
Dał ci... Dobrze, dał ci, ale zapytaj się, czy się puści z Murzynem za pięć tysięcy dolarów. Proszę bardzo. I chłopak, chcąc nie chcąc, udaje się do pokoju seniora i zadaje. Dziadek.
Dziadek!
Tak, wnusiu, tak.
Nie, jest...
Tak.
Dobre były gumy, se kupiłem, dziadek, wiesz?
To dobrze, to dobrze, to dobrze.
Dziadek dobrze wygląda z dzisiaj.
To, to tak mi przykro.
<laughs> Dziadek, no, a mogę ci takie, no, trudne pytanie zadać?
No, co tam, co tam, co tam? Da, zadaj, wnusiu.
Ale dziadek to nie ode mnie.
A od kogo?
<laughs> To znaczy,
Od taty?
no bo ja się coś... A skąd dziadek wie?
A bo on zawsze takie głupie pytania zadaje. Ale dawaj, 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 pytaj tak.
Dziadek, ja, ja się chciałem zapytać, no, bo wiesz, teraz jest ten u nas ten, że Black Lives Matter, nie?
Tak. Tak. Tak, bo wiem niestety, tak, no.
No, dziadek, bo chodzi o to, y,
Tak, tak.
dziadek, przydałoby się nam pięć tysięcy dolarów?
O, <laughs> pięć tysięcy dolarów, no.
Bo, bo, bo tata się kazał spytać, czy jakby była taka akcja, że pięć tysięcy dolarów za, da, za to, że dziadek um, da się wychędożyć murzynowi, to czy byś się zgodził?
Tak. Tak.
<laughs> A ty tata pytał, to nie ja.
Ile?
No pięć tysięcy powiedział.
Wiesz co, to się nie zmydla. Pięć tysięcy ulicą nie chodzi. A ja właściwie już nic nie czuję. Tak, tak, powiedz ojcu, że tak. No i...
Tata, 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 matka się zgodziła, ej, siora się zgodziła, dziadek się zgodził, a ty też byś się, tata, zgodził?
Tak? A dziadek? Posłuchaj, odpowiem ci na pytanie pierwsze, które mi zadałeś. E, e, różnica między praktyką a teorią, tak?
No, no tak, no bo to, to chodziło, no.
No to teraz uważaj. George, umiesz liczyć?
E,
Tak? Zamknij oczy i licz.
ta, ta.
Matka pięć tysięcy, siostra pięć tysięcy, dziadek pięć tysięcy.
P, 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 ta. Ta.
Teoretycznie mamy piętnaście tysięcy dolców, tak? A praktycznie mamy...
A z tobą, tata?
Nie, nie. A praktycznie mamy dwie kurwy i pedała.